Witam, Adam Kopiec z portalu Excel i Adam. Pytania od widzów numer dwanaście. Pytanie od Bartosza. On ma uzyskać mniej więcej taki wykres na podstawie podstawowych danych. Tu sobie przyjąłem, że będę sprawdzał zależność oceny z matematyki od oceny z polskiego i umieszczał to na wykresie. Zacznijmy od początku, jak taki wykres stworzyć. Sobie przeskoczę na puste danych i tu w pierwszej kolejności potrzebujemy sobie wstawić wykres punktowy, ten tutaj. I problem polega na tym, że jeśli ja sobie tak zaznaczę dane, no to niestety Excel mi to źle interpretuje. Spróbujemy sobie jeszcze zaznaczyć tylko te dane. Jeszcze raz wstawianie wykres punktowy. Tym razem wygląda to trochę lepiej, ale dalej mamy ten problem, że tu jest tylko pojedyncza seria danych, a my tak naprawdę potrzebujemy sześciu. I nie ma na to sposobu. Te dane trzeba wprowadzić Excelowi ręcznie. Takie szybkie zaznaczanie nie działa. Excel niestety to źle interpretuje. Więc żeby wprowadzić te dane, albo tutaj sobie zaznaczamy ikonkę zaznacz dane, albo prawym przyciskiem myszy i zaznacz dane. Otworzy się wtedy takie właśnie okno wybierania źródeł danych. I tu chodzi o to, żeby dodać serię danych. Klikam dodaj i pierwsza nazwa seria to w tej sytuacji jest Tomek, wartość X to jest ocena z matematyki, wartość Y to trzeba usunąć to i wstawić odpowiednią i OK. I mamy pierwszą serię danych z sześciu. Trzeba teraz dodać następną w ten sam analogiczny sposób, klikając i wypełniając kolejne pola. No, na kolejne dodawanie już Ci daruję i przeskoczę od razu do wypełnionych danych. Mam już dodane wszystkie nasze dane, mogę zatwierdzić OK. Mam tutaj sześć serii danych. Ta legenda nie jest mi potrzebna w ostatecznym miejscu, ale jest istotna tutaj dla nas, ponieważ specjalnie dwa punkty mają te same parametry. Chodzi tutaj dokładnie o Tomka i Ewę. Mają dokładnie takie same oceny z matematyki, jak i z polskiego. Dlatego oni tutaj na wykresie są w jednym punkcie. I to też jest istotne z punktu naszego widzenia. I najpierw co zrobimy? No to te wszystkie punkty mają inny kolor, inny kształt. My chcemy osiągnąć jednoznaczność, tak jedną kolorystykę, jeden kształt. Więc albo sobie teraz na wybrany punkt, tutaj widać nawet jaka to seria danych, jak na resztę, formatuj serię danych No, tu okienko jest na boku i najpierw wyznaczam sobie opcję znacznika. Załóżmy, że sobie wybiorę, a niech zostanie ten trójkąt na początku. Jeszcze wypełnienie, wybierzemy kolor, niech będzie czarny, łatwo. Jest teraz jeden trójkącik. Jak tu zrobimy zooma dużego, to widać, że za tym trójkącikiem jest jeszcze jeden znacznik. Zajmiemy się nim, jak tu teraz już ja w tajemnicy pozmieniam wszystkie pozostałe punkty. Tylko jeszcze jedna rzecz, do tego okienka można po prostu zaznaczyć punkt i nacisnąć kontrol jeden i te same wybory. Ma być trójkącik i ten trójkącik ma być wypełniony pełnym czarnym. Dochodzimy teraz do miejsca, gdzie prawie wszystkie moje dane są trójkącikami. Widać to w tej miejscu, ale widać, że Tomek dalej ma inny symbol i on jest w tym miejscu. A niestety jak tu próbuję klikać, cały czas tu mi się zaznacza Ewa. Tu mam podświetlone właśnie dane. I powinieneś pamiętać, że na wykresie, jeśli naciskasz strzałki, to jesteś w stanie przechodzić pomiędzy elementami. Tutaj akurat nacisnąłem tyle razy, że widzę, że jestem teraz na danej Tomek. I ja mogę sobie teraz nacisnąć najprościej kontrol jeden i dostać się do tych opcji znacznika, które mnie interesowały. Wypełnienie tu jest czarne, więc zostają i teraz już powinny być wszystkie tutaj trójkąciki czarne. Nie wiem, czemu ta legenda się nie odznaczyła, bo tu już widzę, że są trójkąciki. Teraz już nam ta legenda jest niepotrzebna. Mamy trójkąciki, widzimy tylko pięć, ich jest naprawdę sześć i potrzebujemy, no, no, najpierw może nie potrzebujemy linii, więc je sobie skasujemy. Potrzebujemy dodać znacznik i albo możemy to właśnie kliknąć, znaczy się potrzebujemy etykietę, nazwać znacznik, czyli dodać etykietę i tu standardowo się tak dodaje, albo z układu dodaję sobie etykiety danych po prawej stronie przykładowo i tak dla wszystkich elementów dodaj etykietę danych, dodaj etykietę danych i tutaj też dodaj etykietę danych i powinno być sześć punktów, więc ja jeszcze ten fragment sobie przesunę tutaj na razie w bok i potrzebuję zaznaczyć Tomka, znowu potrzebuję się cofnąć, o, jestem na Tomku, teraz kliknąć jeszcze raz, dodaj etykietę danych dla Tomka. I teraz potrzebuję każdą z tych etykiet jeszcze zmienić. Najprościej tutaj akurat nacisnąć sobie albo formatowanie etykiet danych i chcę mieć nazwę serii. Tu akurat ten Y nie wiem czemu nie był zaznaczony, bo on właśnie akurat się wyświetla.
I jest tylko nazwa serii, zatwierdzam i mam nazwę serii Tomek. Czyli jak tu sobie kliknę formatuj etykiety, mogę sobie zamiast klikania prawym przyciskiem myszy nacisnąć kontrol jeden i też widać jest wartość Y, my nie chcemy, chcemy, żeby była nazwa serii. OK, i to posunę sobie tu obok Tomka, postaram się przesunąć. O, nie wyszedł ten Tomek przesuwaniem tego Tomka. No jeszcze raz, o, przesuniemy sobie tu tak Tomka i tą Ewę powinna się przesunąć. Nie chce ze mną Excel współpracować. O, że ten punkt należy i do Ewy, i do Tomka. I analogicznie trzeba pozmieniać jeszcze wszystkie pozostałe punkty. Też zrobimy przeskok. Tu już jestem na skończonym etapie, gdzie mam podpisane nazwami serii wszystkie punkty. Nawet punkt, w którym znajdują się dwie serie, jest odpowiednio podpisany. Niestety Excel stworzenia takiego wykresu nie umożliwia w prosty sposób. Nie jest też możliwe nawet zaznaczenie kilku serii danych jednocześnie, jak to standardowo w Excelu, przytrzymując klawisz kontrol, więc trzeba to robić ręcznie. Zachęcam Cię do subskrypcji kanału po więcej porad i informacji na temat Excela. Jeśli masz problem z Excelem, śmiało napisz do mnie.